In the dream, right, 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 wanna call you, wanna call you, wanna call you. In the dream, right, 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 face from you, face from you, you, face from you.
Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj projekt Denko, tak, kolejny projekt Denko, słuchajcie, bo ja tak dużo zużywam kosmetyków, niestety. Powiem Wam szczerze, że to jakoś tak samo wynika z siebie, całą siatę mam, także no troszkę to Denko może potrwać, ale mam nadzieję, że wytrzymacie, bo to są naprawdę niektóre fajne produkty godne polecenia. Także zapraszam na film. Pierwszym produktem jest Batiste suchy szampon. Ja miałam tutaj ten nowy zapach Marrakech. Bardzo fajny, tylko powiem Wam szczerze, że ten zapach nie każdemu będzie się podobał, bo on jest taki bardzo jakby orientalny. Także, ale mnie akurat się podoba, bo ja takie zapachy ciężkie, słodkie lubię, ale tak jak mówię, no trzeba uważać na ten zapach. One kosztują coś około czternaście do piętnastu złotych w Rossmannie, w Naturach, bardzo łatwo je dostać. Ja uwielbiam, ja nie wyobrażam sobie już życia bez Batista, także polecam. Mój ulubieniec, on był chyba w ulubieńcach sierpnia, tak. To jest Velvet, Velvet Soft for Body, Face and Hands z Avonu. No niestety tutaj nie wiem, czy będę w stanie go Wam pokazać, bo pudełko jest bardzo prześwietlone. To jest nowy taki krem do ciała, do rąk i do twarzy z Avonu. Słuchajcie, ja sobie już zamówiłam drugie opakowanie. Bardzo ładnie nawilża ten krem ciało. Na drugi dzień ta skóra jest taka bardzo miękka, nawilżona, bardzo ładnie pachnie. One nie są drogie, kosztują coś niecałe dziesięć złotych. Ja Wam je gorąco polecam. Ten jest z nasionami chia. Wiem, że są jeszcze takie dwa wypuszczone balsamy, takie w takich butelkach, ale ten mi bardzo przypadł do gustu. Jest taki dość gęsty i starcza na długo, także polecam. Kolejną rzeczą, którą wykorzystałam, zużyłam w ostatnim miesiącu, jest krem z Mizona do twarzy z, ze śluzem ślimaka. Ja go miałam w Pretty Boxie, tak, w Pretty Boxie. Słuchajcie, moja skóra uwielbia azjatyckie kosmetyki. Wiem, że Agata nie za bardzo jej skóra lubi się, natomiast moja, ja nie wiem, coś takiego jest w tych kosmetykach, że ona po prostu jest o wiele, jej wygląd automatycznie się po prostu poprawia po zastosowaniu, także u mnie ten krem się sprawdził genialnie. Jeżeli będę miała kiedyś możliwość, to być może go zakupię. Nie jestem w stanie niestety powiedzieć, w jakiej cenie on był, bo był w Pretty Boxie, ale podejrzewam, że dość drogi, bo te kosmetyki koreańskie niestety są drogie. Ale ja serdecznie polecam, szczególnie suchym skórom, mieszanym w kierunku właśnie suchym, czy nawet dojrzałym. Polecam, bardzo fajny kremik. Kolejna rzecz to jest łagodny płyn micelarny z Tołpy. Jego można dostać w Biedronie, z tego co wiem. One kosztują coś niecałe chyba dziesięć złotych. Bardzo fajny płyn micelarny. Ja nim makijażu nie zmywałam, bardziej oczyszczałam, stosowałam go jako tonik. Także pod tym względem się nawet sprawdził.
Kolejną rzeczą, a zarazem moim e, niedawnym odkryciem e, jest kremowy peeling myjący z Tutti Frutti. Ja miałam o zapachu e, liczi i rambutana. Słuchajcie, te peelingi są myjące, są przecudowne. Tak jak ja nie lubię peelingów do ciała, tak te myjące są dla mnie przegenialne. Uwielbiam. One są bardziej jak żel, z takimi delik- delikatnymi drobinkami. Zapach jest po prostu nieziemski. Naprawdę się zakochałam. Mm, cudowny, taki, no właśnie jak liczi, bardzo podobny do liczi. One są niedrogie, kosztują gdzieś chyba około osiem złotych. Ja je kupiłam na eZebra, teraz są różne zapachy. Wiem chyba, że jest jeszcze jakiś mango. Ja mam jeszcze jeden w zapasie, także na pewno do nich powrócę, bo są po prostu przegenialne i bardzo gęste. Zużyłam z A A Makeup, Makeup Filler, podkład wypełniający zmarszczki. Bardzo fajny podkład polskiej marki, bar-, mają bardzo ładne kolory, takie na bazie żółtych tonów. Bardzo ładnie wygładza, stapia się z cerą, absolutnie nie migruje, nie wchodzi w zmarszczki, nie, nie wchodzi w zmarszczki. To już jest mój kolejny podkład, one kosztują coś około chyba dwadzieścia złotych, na pewno do niego kiedyś powrócę. Kolejną rzeczą, słuchajcie, która była totalnym bublem, ja nie nakręcę na razie bubli, bo nie zebrałam aż tylu produktów, ale słuchajcie, po prostu nie, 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 jeszcze raz nie. Są to te kre-, są to te, są to te kredki z Bell, Moroccan Dream. To z tej takiej serii, która teraz niedawno wyszła do, weszła do Biedronek. Ja miałam w dwóch kolorach, słuchajcie, takim jakby mm, złotym i takim zielonym. One bardzo ładnie się rozprowadzają, są, mają bardzo ładne kolory, ale niestety są absolutnie nietrwałe, absolutnie. Najgorsze kredki, jakie miałam w życiu. Ja sobie kupiłam dwie naraz i po prostu żałuję. One nie były drogie, bo kosztowały coś około osiem złotych, ale no ich trwałość po prostu jest dla mnie zerowa. Zero, zero i jeszcze raz zero. Szkoda, bo naprawdę kolory są przepiękne. Także uważajcie na te kredki. Kolejny żel to jest Topa Green Oczyszczanie, delikatny, delikatny zaznaczam, płyn dwufazowy do demakijażu oczu. To była porażka, słuchajcie, to mnie tak strasznie szczypało w oczy. Jeszcze żaden produkt mnie tak nie szczypał w oczy jak to. Tu jest niby delikatność, niby tołpa, ale nie. To jest też w Biedronce za około osiem dziewięć złotych, nigdy więcej. Mnie potwornie po prostu szczypało, ja sobie nie mogłam z tym po prostu poradzić, także nie. Z BeBeauty nawilżający żel do mycia twarzy Fresh Alg. Słuchajcie, to była jakaś seria limitowana. Powiem Wam, że się zdziwiłam, bo to produkuje w ogóle A A dla Biedronki. Przegenialny żel do mycia twarzy, taki bardzo gęsty, pięknie pachniał, pięknie usuwał zanieczyszczenia. Po nim twarz była naprawdę taka odświeżona, czysta. Czuć było to, wiecie, to, to, to oczyszczenie twarzy. Ja na pewno, jeżeli to powróci, bo wiem, że już tego nie ma, to był tylko taki jeden rzut. Jeżeli to powróci, to ja na pewno do tego wrócę i to kosztowało, słuchajcie, trzy złote. Naprawdę trzy złote, także dla mnie super. Jak będziecie jeszcze gdzieś to mieć w swoich Biedronkach, to zakupcie, bo naprawdę warto.
Kolejną rzeczą miałam tutaj z Balei żel pod prysznic z brzoskwinią i lilią, o ile dobrze to tłumaczę. Bardzo fajne żele z Balei, ja bardzo lubię, także ten akurat dostałam od Agaty. Także bardzo fajne są te żele. Kolejną rzeczą, którą zużyłam, to są te nowe maseczki z Mariona. Ja miałam mango do twarzy, lifting, wygładzanie zmarszczek. W Zebrze je można kupić coś za około dwóch złotych. Bardzo fajne maseczki, bardzo fajnie nawilżają, można je sobie zostawić na noc do wchłonięcia. Myślę, że bardzo fajne są. Jeszcze jest chyba granat i jeszcze jakieś są. Także na pewno kiedyś przy okazji zakupów w Zebrze sobie wypróbuję te maseczki, bo są naprawdę fajne. Kolejną rzeczą zużyłam, słuchajcie, mój przeukochany zapach z Yves Rocher, to jest Monoi. Jezu, naprawdę ja uwielbiam ten zapach, tego nie będzie widać za bardzo chyba. Uwielbiam wszelkie żele, olejki i ten, Boże, ten zapach jest przecudowny, on mi się kojarzy z latem, z wakacjami, genialny. Teraz Agata mi kupiła żel właśnie z tej serii, żel do ciała i olejek, także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Wykończyłam również zapach z Avonu Cherish, on był taki sobie, nie powrócę do niego. Ja nie lubię za bardzo takich owocowych zapachów, a ten właśnie taki był, także nie, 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 nie. Wykończyłam krem z Ewy Natury, intensywnie nawilżający, bardzo fajny kremik, tylko taki trochę był dla mnie za lekki. Ja takich, wiecie, wodnistych kremów za bardzo nie lubię, ja lubię takie konkretne kremy, które, które nawilżają, ale na lato myślę, że jest całkiem w porządku, one nie są drogie, coś do dziesięciu złotych kosztują w różnych marketach, można je zdobyć. Kolejną rzeczą zużyłam z Advanced Techniques z Avonu Moroccan Argan Oil. To była taka odżywka na końcówki włosów. Bardzo fajna, tylko powiem Wam, że bardzo niewydajna. Ona mi starczyła na niecały miesiąc chyba, przy co drugim dniu myciu głowy, także średnio. One nie są drogie, bo coś kosztują około dziesięć złotych w Avonie, no ale wydajność nie za bardzo. Kolejny produkt, odżywczy olejek do ciała z firmy Nacomi. Ja ten od, y, produkt dostałam od Oli z bloga Feeling Fancy. Słuchajcie, olejek był przegenialny, ja uwielbiam olejki, bardzo naturalny skład, pięknie pachniał, super nawilżał ciało, także nic dodać, nic ująć. Na pewno kiedyś powrócę do tych olejków z Nacomi, bo są naprawdę przegenialne. Powiem Wam, nie wiem ile kosztował, bo niestety nie udało mi się e, znaleźć ceny. Wykończyłam również z Lirene Perfect Tone Fluid dopasowujący się do koloru cery. Ja miałam w kolorze sto dwa Nude. Słuchajcie, to jest nowy podkład z Lirene. Uważam, że jeden z lepszych podkładów Lirene. Bardzo dobrze się dopasował do skóry. Piękne kolory, w, również w żółtych barwach, tonach, także spróbujcie sobie, bo myślę, że W tym przypadku każda właścicielka różnych cer, zarówno y, tych tłustych, jak i mieszanych, suchych, na pewno będzie zadowolona, bo ten podkład jest naprawdę jednym z lepszych podkładów polskich, jakie miałam. Także ja Wam go polecam y, gorąco. On niestety nie jest tani, bo kosztuje coś około chyba trzydziestu pięciu złotych, ale warty jest swojej ceny. Myślę, że na promocji w Rossmannie, ta, która teraz będzie pod koniec września, warto go sobie kupić i wypróbować. Co tu jeszcze? Zużyłam taki dezodorant z Nivea Protect and Care. No dezodorant jak dezodorant. Także ok. Ja go akurat dostałam. Fajnie, że nie ma parafiny, że nie ma, boże, nie parafiny, tylko aluminium. Także to jest na plus. Tylko ja takie dezodoranty, słuchajcie, w sprayu mam nie na długo, bo to bardzo szybko to u mnie idzie. Zużyłam Sweet Cotton Pore Cover Powder z Holiki Holiki. Bardzo fajny, bardzo fajny puder. Ja go miałam, słuchajcie, z Asian Boxa, tak, z Asian Boxa. Bardzo fajnie, bardzo mocno matujący, nie dla wszystkich, ale naprawdę moim zdaniem jeden też z lepszych pudrów, jakie miałam. Tutaj, słuchajcie, miałam Biochemia Uroda, olej z płatków róży z witaminą E do mycia twarzy. Najlepszy olejek myjący, jaki kiedykolwiek miałam. Agata mi go kupiła, z tego co pamiętam, właśnie w Biochemii Urodzie. Nie powiem Wam dokładnie, ile on kosztował, ale naprawdę jeden z lepszych olejków myjących, jakie miałam. Jeżeli ktoś stosuje tą azjatycką pielęgnację, to ja naprawdę gorąco polecam ten olejek, bo sprawdzał się przegenialnie i był bardzo wydajny. Teraz zapach z Avonu, nowy Alpha for Her. Słuchajcie, ja się w tym zapachu zakochałam. To jest taki słodki, ale ym, pudrowo-kwiatowy zapach. Wykorzystałam go bardzo szybko, bo co chwilę się nim na wakacjach psikałam, mi się tak strasznie podobał. Ale uważam, że ten zapach jest bardziej na wieczór i na zimę, na jesień niż na lato. Troszkę jest za ciężki na lato, ale on mi się tak podobał, że ja musiałam. On kosztuje coś około chyba pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych w Avonie. Jest naprawdę fajny, także jeżeli będziecie mieć jakąś próbkę, to sobie ym, wypróbujcie. Zużyłam również z Bielendy Super Power Meso, Meso, Super Power Meso Serum, aktywne serum rozjaśniające, yy, tak, rozjaśniające, yy, z witaminą C stabilną. Fajne serum, ale na pewno do niego drugi raz nie powrócę, bo jakichś takich mega efektów rozjaśniających nie zauważyłam. One kosztują chyba coś też dwadzieścia kilka złotych, ale z kwasami to serum było o wiele lepsze. Zużyłam również puder, już jest w strasznym stanie, w strasznym stanie Hypoallergenic z Bell, ten taki w kompakcie, który był. Fajnie, bo fajne opakowanie, fajne pudełko, nie wiem, czy teraz jeszcze je otworzę. Fajne opakowanie, słuchajcie, tu już jest zużyty. Bo fajne pudełko do kosmetyczki czy do torebki, bardzo fajny produkt. On kosztuje też coś około dziesięć do piętnastu złotych.
Zużyłam z L'Oreal Volume Million Lashes So Couture, mój ulubiony tusz. On kosztuje coś około trzydzieści złotych w różnych drogeriach internetowych, w stacjonarnych niestety około sześćdziesiąt złotych. Powrócę do niego na pewno, bo jest moim najlepszym tuszem, jaki kiedykolwiek i odkąd pamiętam, odkąd się maluję, miałam. Zużyłam również pomadkę z Sylveco nie do końca rokitnikową, ponieważ ona się już zestarzała i nieładnie pachnie. Ale większość jej zużyłam. Boże, pachnie przepotwornie, słuchajcie, takim starym dziadem. Znaczy nie dziadem może, ale takim starym, wiecie, dziadem w sensie starym kosmetykiem dziadowym. Także, ale była fajnie, fajna, fajnie, fajnie nawilżała, ale czy była o zapachu cynamonu, no nie powiedziałabym. One kosztują też coś około dziesięć złotych, w drogerii Naturze można je dostać. Zużyłam lakier z, czego to było? Z Miss Sporty w kolorze nie wiem jakim. Nie wiem. Ale był bardzo fajny. Z tej serii Clubbing Color. One też są coś około sześciu złotych. Czekajcie, to jeszcze tutaj mam. Zużyłam... Boże, nie umiem wyciągnąć. Aha, nie zużyłam, tylko wyrzucam. Słuchajcie, Pedi Peels z Avonu. To są takie płatki peelingujące do stóp, do pięt. Absolutnie nic nie robią. Zużyłam kilka i nie zauważyłam żadnych rezultatów, także je wyrzucam, przestrzegam, nie kupujcie, bo to jest po prostu... Nie wiem, do czego to jest. Wyrzucam niestety krem z Scholla, taki nawilżający, ponieważ jest przeterminowany. I ostatnią rzeczą, którą się, której się pozbywam, jest eyeliner z Maybelline, ten taki czarny w słoiczku, zużywam, bo również jest przeterminowany. Ja go kupiłam, niestety go użyłam kilka razy, nie przekonałam się do stosowania eyelinerów takich w słoiczku, nakładanych pędzelkiem. To jest po prostu nie dla mnie. Ja wolę w pisaku albo w kałamarzu, a nie lubię się bawić żadnymi pędzelkami. Także moi kochani, to całe denko. Mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj dla siebie wypatrzyliście. Dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się gorąco, buziaczki. Pa!